Siema, z tej strony T jeden M T B. To jest pierwszy odcinek w tym kanale. Dzisiaj jest ze mną T E R T dwadzieścia cztery.
Oj, ja pierdolę.
Zapraszam na jego kanał.
Siema, z tej strony R T dwadzieścia cztery. Dzisiaj jest ziomek ze mną.
Siema. Zapraszam na mój kanał oczywiście.
Więc oglądamy.
Subskrypcja i łapka w górę.
Widzowie, żegnam się z wami.
To było dobre, to było dobre.
Wow! Mój telefon! O ja pierdolę. O chuj, żyję. Jestem kopnięty.
<laughs> Nagrało się?
<laughs> Nagrało się.
Nagrało się? Ej, to wytnij.
O, wyłączyłem.
Kurde, nagrało się te kopnięcie.
Nagrało.
Sprawdźmy. Czekajcie chwilę. Cięcie teraz będzie. Dobra, wchodzimy na górę. I zaraz nasze rowerki są, nasze rowerki są.
Sia.
I za rok kupię sobie nowy rower, taki już bardziej profesjonalny.
Z tej strony R T dwadzieścia.
I kupię sobie kask taki lepszy na GoPro też.
Z tej strony R T dwadzieścia cztery, nie wiem, czy się do was witał. Ze mną jest mój ziomek.
Więc polecam oglądać moje filmy, oczywiście.
Przed chwilą mi wyjebał nogą telefon. Zajebiście. Widzowie, żegnamy się!
Daj na brzuszku, daj na brzuszku.
A, czekaj.
<laughs> I to będzie, to będzie dobre.
Ten, co ma broń. Ziomek ma broń. Patrzcie to.
Nielegalna broń.
Patrzcie to. Dobra, lecimy. Widzowie,
Daj, Rudy.
to dla was.
Napiszcie w komentarzach, napiszcie w komentarzach, napi-, napiszcie w komentarzach Rudy przy to, to wleci kolejny odcinek.
Kurwa, wyłączyłem. Siema, z tej strony R T dwadzieścia cztery. Siema, z tej strony R T dwadzieścia cztery. Będę zjeżdżał na brzuchu.
Po prostu.
Kurwa, wyłączyłem. A nie, jednak nie.
No przestań przeklinać.
Lecę. Lecę, widzowie! O chuj, ja pierdolę, jebnę na ryj. O kurwa! Jak nie nagrywam. O, siema, widzowie. Z tej strony R T dwadzieścia cztery. Właśnie się spierdalał, zjeżdżali. Ja pierdolę. O kurwa.
O kurwa.
Co to się odjebało?
Rudy! Tak tyłem będzie jeszcze gorzej. Kurwa. Ja pierdolę. Ej, to jest taki... Ja to będę cały czas przyjeżdżał.
Co tu się odjebało?
To jest taka zarobista zjeżdżalnia.
Jak ja się jebłem?
E, napiszcie w komentarzach Rudy, no to przypnę wam serduszko i może wleci kolejny kana-, kolejny odcinek z,
Kurwa, wpierdalam się tam tyłem.
z Rudym. Przepraszam, że tak przeklina w takim wieku, ale wiecie, emocje.
Boję Bozie!
Ło! Jaki unik!
<laughs>
Człowieku, ja nagle tak!
Dobra, wchodzimy na górę. Dobra. Niestety włączyło mi się nagranie, ale to się połączy.
Normalnie zjeżdżamy. Dziewczynka sobie chodzi. Patrzcie to.
Daj na brzuszko, daj na brzuszko, lecimy.
Leci. Jaki speedrun. Ej, czekaj, czekaj, ja czekam na wyjeźdź. Dobra.
Daj na brzuszku, daj na brzuszku.
Na trzy, cztery razem.
Dobra, chodź. Dawaj.
Będziemy zjeżdżać.
Przecież ja się tak wyrąbę.
Ja też.
Chłopie, ty mnie popchniesz, zapraszam.
Lecimy razem. Trzy.
Cztery.
A co ty próbujesz?
Co ty, ty próbujesz?
Trzy, cztery, trzy.
Chłopie, ja się wyjebę. Ja mordą o to przywalę. Dobra, lecimy, dobra. Trzy, cztery.
Cztery. Boję się.
Kurwa, ja nie... Ja teraz nie wyjdę stąd.
Trzy.
Cztery. Kurwa, nie wyjdę. No zjeżdżaj, no bo jak ty nie zjedziesz, to ja nie zjadę.
Kurwa. Nagrywa się! Nagrywa się!
Nagrało się! Chłopie, te uderzenie! Chłopie, ty mnie tak zarąbałeś telefon! Jeszcze nic się nie stało, chłopie, pancerny telefon normalnie. Ale chłopie, ty mnie złapałeś i wyrąbałeś mi telefon z rąk. To się wytnie, znaczy nie będzie wytnie, bo chłopie pierwszy odcinek i takie akcje.
O kurwa, co tu się odjebało? Witam. Z tej strony R T dwadzieścia trzy. O chuj.
Dobra, lecimy znów na brzuszku.
Ty nie zjechałeś!
No wiem, ty też się zjechałeś. Teraz już przygotowany.
Papa.
O kurwa. Ja się boję, że przywalę najbardziej buzią o te wychylenie.
Widzicie to?
Wiesz, kie...
Widzicie mnie? To ja.
Wiesz, ja kiedyś, ja w górach byłem na naj...
Dobra, chłopak jest. Musimy zjechać. Ej, nie ja.
Yeah! Rudy!
Widzowie.
Rudy, odsuń się! E, lecimy dalej już po zjazdkach. Z Rudym oczywiście, który strącił mi telefon, bo musiał. Ale fajne schody w ogóle.
Bo musiał, niestety. Aż kamera się zepsuła prawie. Aż kamera się prawie zepsuła.
Droga dla roweru.
Ehm, nie wiem, kiedy wpadnie odcinek. Ale uratowanie sytuacji.
Ej, jakbym tego nie widział, popłakałbym. <laughs>